Przepływająca przez gminę Nowogrodziec rzeka Gościszowski Potok, choć do największych nie należy, kilka razy w roku dawała o sobie znać, podtapiając okoliczne wsie.
Ta rzeka wylewała tak przeważnie dwa, trzy razy w roku. Nie w każdym roku, ale dwa, trzy razy potrafiła wylać. Mi to nam doliny to wszystko zalewało, ogródki. Przychodziła, dwa domy zalewała też. A robiona była ze trzydzieści lat temu, nie to.
Teraz, dzięki staraniom władz gminy, rzeka nie powinna zagrażać znajdującym się w jej pobliżu zabudowaniom.
Dolnośląski Zarząd Urządzeń Melioracji Wodnych w Lwówku Śląskim realizuje drugi etap inwestycji w Gościszowie. Prace będą polegać na pogłębieniu koryta, wzmocnieniu poboczy, wycięciu niepotrzebnych drzew, krzewów. Będzie przybudowany jeden most. To pozwoli mieszkańcom na bezpieczne zamieszkiwanie na terenach przyległych do terenów zalewowych.
Zabiegi prowadzone w ramach inwestycji gruntownie poprawią warunki przepływu wody, a ta będzie odpływać szybciej, bez przeszkód i nie czyniąc zniszczeń.
No i poprawi przede wszystkim, czy rozwiąże problemy, z którymi się po prostu borykaliśmy przy intensywnych opadach deszczu, przy roztopach. No to miało taki troszkę charakter niekontrolowalny.
Teraz wszystko będzie pod kontrolą, co już cieszy mieszkańców.
Praca w porządku, na, nawet na pięć, nie? Firma dobrze robi, sumiennie, solidniej. Jako do pracy nie ma zastrzeżeń.